I będziemy skręcać w prawo. I popatrzmy, proszę Państwa, z Waltera Janke będziemy skręcać w Bratysławską w prawo. Zmiana organizacji ruchu. Już widać z daleka, strefa trzydzieści i informacja o tym, że będziemy mieli, rozglądamy się, tak. I informacja o tym, że będziemy mieli skrzyżowania równorzędne, tak? Popatrzmy na to. Tak. Przypominam, skręt w prawo z Waltera Janke w ulicę Bratysławską, strefa trzydzieści, informacja o zmianie organizacji ruchu, skrzyżowania równorzędne. I z Maratońskiej skręcamy w prawo w Wileńską i popatrzmy, proszę Państwa, od szesnastego grudnia zmiana organizacji ruchu, tak? Popatrzmy tutaj, strefa trzydzieści i popatrzmy tutaj, czytajmy sobie dokładnie. Czyli i wjeżdżamy, wjeżdżamy z Maratońskiej w lewo w Wileńską. Popatrzmy. Zmiana organizacji ruchu. Czekamy, tak. I tu trzeba pamiętać o tym, że kierowcy nie widzą znaków. No, jedziemy za tym, tak. Gaz, gaz przy ruszaniu, tak. Kierowcy nie widzą znaków często, także my musimy na to zwrócić uwagę. Tak, o, popatrzmy, jak pojechał w ogóle bez zwalniania to auto przed nami, tak? I z Bandurskiego w prawo w ulicę Wileńską. Popatrzmy, proszę Państwa, co tam mamy. Wybiegamy wzrokiem, zmiana organizacji ruchu. Wjeżdżamy w strefę trzydzieści na godzinę i w strefę skrzyżowań równorzędnych, tak? Yy, zmiana organizacji ruchu, skrzyżowania równorzędne. I popatrzmy, idziemy ulicą Wileńską, zbliżamy się do Bandurskiego i popatrzmy, teraz dopiero wyjeżdżamy i tu równorzędne skrzyżowanie, tak, też z Chodkiewicza. Wyjeżdżamy ze strefy trzydzieści kilometrów na godzinę na ulicę Bandurskiego. I tutaj wolno, bo popatrzmy, widoczność jest ograniczona i będziemy zawracać na rondzie przy Atlas Arenie. I wyjeżdżamy z Wróblewskiego na Bandurskiego. Mamy koniec strefy ograniczonej prędkości. Będziemy wyjeżdżać ze strefy ograniczonej prędkości. Z Wróblewskiego na ulicę Maratońską.